Dlaczego rodzinę należy przygotować do procesu sukcesji? Należałoby rozważyć to, w jaki sposób poszczególni członkowie rodziny myślą o swojej firmie rodzinnej. I zwykle jest tak, że nestorzy, czyli starsi państwo, dość długo czekają z decyzją, z informacją, z oswojeniem się z tym, że firmę swoją oddadzą w inne ręce. No i tak długo czekają, aż dzieci, czyli młodzi, mają po czterdzieści lat, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i w ostatniej chwili sądzą, że wystarczy założyć taką koronę na głowę młodziaków, już dość dorosłych, i że to wystarczy. Możliwe, że przeszkadza nestorom myślenie o tym, że wprowadzę w swojej firmie konflikt, jak powiem za wcześnie, ale też możliwe, że długo nie ufają w kompetencje czy odpowiedzialność swoich dzieci czy innych członków rodziny. Mało tego, jeszcze jest tak, że jest taki drugi obieg informacji czy komunikacji w, w obrębie rodziny. Ktoś coś wie, ktoś czegoś się domyśla, ktoś jest bardziej kochany, ktoś jest bardziej zauważany. I to jest rzeczywiście trudne. Z drugiej strony y, młodzi ludzie, czyli y, ci, którzy mogliby tą y, firmę przejąć, też nie są do końca pewni. Oni mają swoje zainteresowania, swoje pasje, kształcą się w różnych miejscach, myślą o różnych zadaniach i dopóki to nie zostaje zwerbalizowane przez starszaków, jak ja na nich mówię, to też obawiają się, że lata płyną i oni nie wejdą do tej firmy. Mało tego, obawiają się, że ta komunikacja ze starszymi jest tak trudna, że oni nie będą mogli realizować swoich pomysłów nowatorskich, ponieważ starsi troszeczkę się obawiają y, tych wszelkich nowinek. Uważam, że to jest nieodzowne, żeby jak najwcześniej mówić o tym, że firma, którą budujemy, jest firmą na pokolenia. Z tym się wiąże między innymi to, żeby świadomie wychowywać to młode pokolenie. To znaczy, że nie przymuszać ich, nie wciągać ich od piątego roku życia i nie wyznaczać jej jedyny, im jedynej słusznej drogi, ale żeby zachęcać do niezależności, kształtując różne kompetencje, które mogą się przydać, zachęcać do przyglądania się tej firmie, zadaniom, temu, co się w tej firmie dzieje, ale też jednocześnie zachęcać do rozwijania swoich pasji.
I w, w naszym projekcie jest między innymi takie narzędzie, jak wychowywać dzieci, żeby one były niezależnymi, odpowiedzialnymi, wolnymi osobami, które jednak mogą widzieć swoją, swoją przyszłość w naszej firmie. To jest jedno z narzędzi. Oczywiście jest więcej narzędzi, które mówią nam o tym, dlaczego ważne jest przygotowanie całej rodziny do procesu sukcesji.